Nie wiesz i tak się rozkrzaczysz. Zapraszamy do rozpaczy!
Miłość Boża serca skleja, w niej jedyna jest nadzieja.
Do nas! Do nas, do krzykaczy! Zapraszamy!
Gwiazda w górze już jaśnieje, niesie radość i nadzieję!
Nikt nadziei nie pokona!
Zawsze wszystko można skleić, nie odrzucaj więc nadziei!
Właśnie przybyli do nas Maryja wraz ze świętym Józefem. Nie było dla nich miejsca w żadnej gospodzie, więc przybyli tu, do tej skromnej szopki, którą aniołowie przygotowali na przyjście Króla Świata.
W ciszy betlejemskiej nocy narodził się Zbawiciel świata. Maryja, Matka Boża, pragnie utulić go do snu i zaśpiewać mu kołysankę.
Lulajże, Jezuniu, moja perełko.
Christos! Jeden,
Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Kochani, teraz strażki do środka, po zewnętrznej, cudnie, cudnie.
I wąziutko, bliziutko!
I równamy do linii tutaj, równamy, równamy, wolniutko, wolniutko. Panie, panowie.
I kochani, uśmiechamy się w lewo i w prawo główka. Uśmiechem witamy.